Dziś podzielę się z Tobą niezawodnym poradnikiem, jak żyć, bo przecież w tej kwestii potrzebujesz moich wytrawnych rad. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy więc od absolutnych podstaw. Najważniejsze jest wczesne wstawanie, najlepiej o 5 rano. Pamiętaj, że ptaki, poranne ptaki jedzą najlepsze robaki, więc 5 rana to jest dobry czas. Po przebudzeniu oczywiście bardzo ważna jest medytacja. Już kurwa od rana musi mi kurwa wkurwiać, nie? Robić mi dzień. Wybierz dowolne miejsce, może być balkon, kibel, Mount Everest, cokolwiek. Pamiętaj, żeby głęboko oddychać, nabrać dystansu do życia, zapomnieć o problemach, bo na pewno się wszystko wtedy ułoży.
Nie udało mi się życie, zmarnowałem.
Potem przejdźmy do aktywności fizycznej. Więc pamiętaj, godzina biegu, potem 100 pompek, potem ćwiczenia oddechowe z instruktorem. Twoje ciało musi być w doskonałej formie, żeby przyjąć ten doskonały dzień na klatę. A i pamiętaj, żeby zrobić parę fotek na Insta, bo inaczej się nie liczy. Śniadanie to oczywiście najważniejszy posiłek dnia. Musisz zjeść o godzinie 7. Pamiętaj, żeby była owsianka, jarmuż, nasiona chia. Możesz ewentualnie zamienić na te, jak to się nazywa? Nasze polskie. Takie dla plebsu, chia dla plebsu. Siemię lniane. Ważne jest, żeby wszystko brzmiało i wyglądało zdrowo. Nie zapomnij, żeby ładnie przystroić talerz albo kanapki, które jesz. Pamiętaj o kilku fotach na Insta.
Ja będę mimo wszystko sceptyczny wobec.
Czas na rozwój osobisty. Pamiętaj, żeby czytać ambitne książki, słuchać ambitnych, motywacyjnych podcastów. Koniecznie rób zdjęcia albo zrzuty ekranu tego, co czytasz, albo jakich podcastów słuchasz. Pamiętaj zapisywać na tablicy facebookowej Jakieś motywujące ciebie i innych cytaty. W pracy oczywiście musisz być kreatywny, ambitny, zawsze z pasją podchodzić do swoich obowiązków, z satysfakcją obsługiwać klientów. To są zazwyczaj fantastyczni ludzie. Więc otwórz swój umysł, swoje oczy na takowych ludzi, zainspiruj ich albo ty inspiruj się nimi. Pamiętaj również, żeby zrobić też taką kreatywną przerwę w dobrej kawiarni z kubkiem dobrej, świeżej, mielonej kawy z krańców świata. Oczywiście musi być pięknie to uzdobione. Pamiętaj o piance z jakąś buźką albo serduszkiem. No i paru zdjęć na Insta. Po pracy czas na relaks, więc tutaj super pomysłem jest sauna, masaż, trochę relaksu i nabrania nowej energii na resztę dnia. Pamiętaj też, żeby poświęcić czas rodzinie, grać w ambitne planszówki, kalambury, no ewentualnie w grę wchodzi jeszcze karaoke. Świetnym pomysłem też jest wspólne gotowanie kolacji.
Gotowe? Tak?
Nie.
Nie.
Albo z rodziną, albo z przyjaciółmi. Trzeba pielęgnować przyjaźnie i spotykać się codziennie, pisać do siebie codziennie. Możecie też rozmawiać przez telefon, ale to nie ukrywam, że nie zastąpi takiego kontaktu fizycznego. Nie zapomnij też o własnym rozwoju, więc pamiętaj, że każdego wieczora warto poświęcić trochę czasu na naukę nowych rzeczy.
Rodzice Mój błąd. Tlenek azotu to żyje.
Nauczyć się języka obcego, albo kurs tańca, albo kurs malowania, rysunku. Możesz też na przykład uczyć się gry na ukulele. Pamiętaj, że rozwój osobisty jest kluczem do sukcesu i będziesz bardziej wartościowy, wartościowa. I na końcu, przed snem, pamiętaj, żeby napisać w dzienniku wdzięczności, za co jesteś wdzięczny, co fajnego zrobiłeś, co ci się udało, dlaczego jesteś szczęśliwy i jakie masz plany na następny dzień. To bardzo ważne. Jak widzisz, to proste. Życie jest proste. Ważne tylko, żeby pamiętać, żeby wychodzić ze strefy swojego komfortu i czuć się niekomfortowo, wtedy na pewno odniesiesz sukces.
Ja nie wiem, jak żyć. Ja robię to pierwszy raz i doświadczam, eksperymentuję, cieszę się tym procesem poznawania. Najmniejsze decyzje zmieniają koloryt całego dnia, więc to jest fajne. Wiem, że my ludzie podglądamy i zgapiamy od siebie nawzajem i myślimy, że a właśnie tak to należy robić, tak należy wyglądać, tak należy to pisać, tak należy ćwiczyć, taką dietę należy używać, tak spać w takiej pozycji. Dużo jest tego. No, tak naprawdę chyba nikt nie wie, jak należy. <laughs> Każdy po prostu próbuje od każdego. A wszyscy nie mamy zielonego pojęcia, co tu się odwala na tej planecie. Czasem jest tak, że podoba mi się ciuch jakiejś dziewczyny. I kiedy próbuję to na siebie włożyć, to już nie pasuje, bo rozmiar jest nie ten, bo krój jest nie ten, mam inny rozmiar, pasuje mi inny kolor, no i mam też inną figurę. Myślę, że tak samo jak jest z życiem. Myślę, że tak samo jest z życiem, że nie zawsze będą ci pasować takie same rozwiązania jak komuś. Piękno chyba jest właśnie w różnorodności. I piękno jest w takim postanowieniu, żeby nie odpuszczać sobie. Znaczy ja nie mówię tutaj... Znaczy robię to, co chcę i idę tam, gdzie chcę, znaczy drogą, którą chcę, ale oczywiście nie raniąc nikogo i nie wpływając destrukcyjnie na samą siebie. Ale chcę próbować. I jak nawet ktoś mi mówi, przepraszam, bydle, że w pracy nie ma przyjaźni, to i tak poszukam takiej firmy, takich ludzi, z którymi mi się będzie chciało pracować, z którymi nawiążę jakąś relację, z którymi stworzę zespół i te 8-10 godzin będzie się fajnie spędzało, że będziemy się rozumieć, będziemy sobie pomagać i tworzyć fajne rzeczy. Tak, wiem, to brzmi górnolotnie, ale dlaczego mam nie spróbować? <laughs> Dlaczego mam po prostu tego nie zrobić, nie poszukać? Ja doskonale wiem, że praca w miejscu, gdzie nie ma się dobrych relacji ze współpracownikami, niesie bardzo dużą frustrację. Może dzisiaj tego nie odczuwasz, może odczujesz to za 5-10 lat, ale tak będzie. Więc trzeba iść swoją drogą. Ja idę swoją drogą. Nie pomogę ci, jak żyć. Nie mam w tym żadnych kompetencji, ani wiedzy, ani ambicji. Po prostu nie rozkminiaj tego, tylko żyj.
Mam nadzieję, że dzisiejszy film Ci się podobał. Ja w sumie to nie wiem, czy mam nadzieję. <laughs> Nieważne. Zostaw lajka, zostaw komentarz. Dominika, ostatnio zapomniałaś o brokułach, także sorry, nadrabiasz razy dwa, bo ja nie wiem, czy ty jeszcze mnie oglądasz, tak to się obraża, kurwa, i najadę ci na chatę. Uważaj tylko. Pozdrawiam.
Jak
Przyszłam nagrywać, jak gotuję <laughs> kolację.
Kolację?
Dzisiaj będzie ekskluzywne jedzenie, czyli makaron nudle udon. Nudle udon.
Nudle, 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 czy inaczej? Nudle? Nudle.
Chińskie jedzenie.